Zaprojektował standardowe czterometrowe wjazdy. Niestety tak to wygląda. Wiem, że nie u wszystkich będzie to dobrze wyglądało, nie wszystkim będzie pasowało, natomiast taka jest rzeczywistość. Druga rzecz jest taka, też pojawił się problem, w ostatnim czasie odbieraliśmy, czy firma odbierała odpady azbestowe. Firma, która odbierała azbest, realizowała odbiór tego azbestu z trzeciej, czwartej edycji. W międzyczasie prowadziliśmy nabór na piątą edycję i są ludzie, którzy zapisali się na piątą edycję. To są wnioski, które w tym momencie są w obróbce i prawdopodobnie zostaną zrealizowane w lecie. Ci ludzie zgłaszają do nas problem, że firma nie odebrała im odpadów azbestowych, bo oni powystawiali. No nie odebrała, bo nie mogła odebrać, bo ci ludzie nie złożyli tego, powiedzmy, rok temu tego wniosku, tylko teraz, a że nabór tak naprawdę zbiegł się z odbiorem z poprzedniej edycji, no tak nie, nie trafiliśmy po prostu zbyt dobrze, tak się złożyło. Te odpady będą odebrane, ale w lecie, pod koniec lata. I trzecia jeszcze rzecz, nie wiem, kto to mówił, może pan Sławek, ale to już nie oskarżam pana, bo nie wiem, <laughs> tak mi się wydaje. Ale, <laughs> ale tak mi się wydaje, że pan w pewnym momencie padła taka informacja, zresztą prawdziwa, że ceny za śmieci zostały podniesione. Oczywista oczywistość, prawda? Sprawa jasna. Natomiast ja chciałbym przytoczyć państwu tylko dwie liczby. Gmina Kąkolewnica w dwa tysiące siedemnastym roku za zagospodarowanie odpadów zapłaciła czterysta pięćdziesiąt pięć tysięcy trzysta dwadzieścia osiem złotych, natomiast za dwudziesty rok było to już dziewięćset trzydzieści osiem tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt cztery złote. Ja nie mówię o dochodach, prawda, które y, otrzymaliśmy od ludzi, tylko to, co zapłaciliśmy. czterysta pięćdziesiąt pięć do dziewięćset trzydziestu ośmiu. To jest ponad dwa razy więcej po prostu. Y, na to się składa y, i wielkość, czyli ilość tych odpadów i cena tych odpadów po prostu na bramkach. To nie chodzi o to, panie Sławku, że ja, tylko wydaje mi się, że to gdzieś tam pan wspomniał o tym, a ja akurat
O podatku ja że zostało wycofane. To ja nie...
to może w takim razie może nie pan, ale gdzieś mi się wydaje, że ktoś o tym mówił, a mam przed sobą zestawienie, więc pozwoliłem sobie po prostu to zestawienie państwu przedstawić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Zanim pani Piotr, jeszcze chwileczkę, panie radny. Pan Piotr Bundka, dobrze? W kolejności. Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. Muszę wrócić tutaj, bo był temat odnośnie budowy drogi S dziewiętnaście i to jest taka bardzo ważna sprawa dla mnie i dla mieszkańców Zosinowa i tu bym chciał zaczerpnąć wiadomości od pana kierownika odnośnie świetlicy wiejskiej w Zosinowie, żeby pan przekazał po prostu mieszkańcom, bo są pytania, co się stanie z tą świetlicą, czy rzeczywiście ona będzie do wyburzenia. Tak, że bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Po ostatniej wideokonferencji tam były dość szczegółowo wszystkie plany sytuacyjne przeglądane, pokazywane. Przy w punkcie zadawania pytań pani wójt też o to spytała, no i niestety zostaliśmy utwierdzeni w tym, że świetlica zostanie usunięta, zburzona, tak? Z dodatkowych informacji jeszcze na terenie naszej gminy planowane były dwa miejsca obsługi pasażerów, czyli Miłolas i Turów. Z tego co wiemy już na dzień dzisiejszy tych miejsc obsługi też nie będzie, więc u nas nie będzie miejsc obsługi pasażerów ani w Miłolesie, ani w Turowie, a niestety świetlica wiejska, nic się nie zmieniło w tej kwestii, mimo naszych też starań jakichś i mieszkańców, także wszyscy wiemy, że walczyliśmy o nią, no ale nie uległo to zmianie. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Ja jeszcze ze swojej strony myślę, że to mogę powiedzieć, że na razie mieszkańcy Zosinowa niech się cieszą świetlicą, bo jeszcze żadne prace, wiadomo, nie są prowadzone. I na pewno gwarantuję, że jeśli odszkodowanie za tą świetlicę gmina uzyska, to zasługujecie i powstanie w innym miejscu po prostu druga świetlica dla was. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zanim oddam głos, tutaj jeszcze pytanie do pana Piotra, radnego Piotra Zdzierskiego. Nie klaszcze pan teraz, bo wcześniej pan klaskał. No tak, panie Piotrze, no nie wiem. Czy pan się czuje, że jest pan na sesji, czy na koncercie?
Ale niech pan powie, w czym jest rzecz.
No, no przy ostatnim, no przy ostatnim właśnie takich z jednym względów pana, pana Leszka Jóźwiaka klaskał pan, jak mi się wydaje.
Czego mam klaskać? Panu... Poczekaj. Tak.
No.
A y, o co panu chodzi? Dlaczego miałbym klaskać teraz?
No pyta, chyba chciałem zaczekać, na, czy będzie pan teraz klaskał może?
No ale ja nie wiem, o co, o co, o co, o co panu chodzi.
Aha, no to czyli nie, nie będzie pan klaskał teraz, tak? Okej, w porządku.
Nie, ale niech, proszę pana, niech, niech pan mnie spyta, czego klaskać, bo coś nie.
Pan co, nie zrozumiałem, dlaczego pan klaskał. Dlatego myślałem, że może teraz będzie pan jeszcze raz klaskał.
To, proszę pana, mam takie prawo klaskania, więc klaszczę, no.
No oczywiście, proszę pana, oczywiście, że ma pan takie prawo. Tylko ja uważam, że tutaj, powiem pan szczerze, nie było powodu, żeby klaskać, no.
I pan, ale pan też ma.
To będziesz...
No ale no jak to, no pan, pan może klaskać też, no.
Yy, przepraszam, oddaję głos panu Piotrowi Czerwińskiemu.
Panie Piotrze, będzie, będzie pan miał okazję klaskać, jak będę remizję rozwalać.
A dlaczego?
To sukces będzie pana największy.
Proszę pana, no to zapytam pana, kto wydał pozwolenie na świetlicę, kiedy i czy to było jakieś wbrew prawu, kto i kiedy wydał po, poz, pozwolenie?
Panie Jezierski, ja powiem tak.
Więc proszę pana, nie matacz pan, bo to już był temat.
Ja, ja chyba widzę, wszyscy tutaj, wszyscy tutaj na sali wiedzą, kto tą remizję budował, wiedzą, kto tą remizję głosował. No, czy pan z nas robi idiotów? No.
Ale proszę pana, ale proszę pana, kto wydał i kiedy po, pozwolenie?
Na to, więc pan sugeruje pan, że jest wina rady, tamtej rady i wójta.
Ale to co? Pan mówi, że Czesław, że, że Czesław Pękała wydał pozwolenie, z, załatwiał na, na remizję w, w tym? W, w Zasinowie?
Nie no, ale pan mi, pan mi sugeruje to, że jest wina tamtej rady i wójta, który był, że w tym miejscu ona stoi, co stoi?
No a czyja to jest wina?
No ale proszę pana, kiedy...
Moja? Co to jest wina pani sołtys?
Nie, proszę pana, jest, jest pana wina, żeż pan wtedy nie, nie wszedł do rady. Bo, bo pan jesteś bardzo mądry, pan, pan wszystko wiesz.
Tak? To pan wszystko wie.
No, więc... I to...
Ale właśnie dużym atutem mężczyzn to, że walczą.
Dobrze, przejdźmy do rzeczy.
Bardzo proszę pan, bardzo proszę pan radny, potem pani skarbnik, dobrze?
Proszę państwa,
Ja chciałem odpowiedzieć dla pana, dla pana Jóźwiaka.
ta świetlica, kiedy była budowana, powiat dał zgodę na budowę prac zaawansowanych, żadnych co do S dziewiętnaście nie było.
Panie Piotrze, proszę nie przekrzykiwać.
Wszystko było zgodnie z prawem i mieszkańcy z tego chcieli.
Proszę pana, koncepcję, koncepcję, koncepcję przebiegu, koncepcję przebiegu drogi S dziewiętnaście była znana od dwa tysiące jedenastego roku, powiem panu szczerze.
Proszę nie sugerować, że jest wina byłej rady i wójta. Koniec, koniec, koniec. Klaskać pan teraz możesz dla kumpla swojego.
Proszę pana, ja nigdy, proszę pana, ja nigdy nie klaskałem, niech pan przejrzy wszystkie sesje.
Więc bardzo, bardzo pana proszę.
Ja nigdy nie klaskałem, powiem panu szczerze. I nie będę klaskał.
Krótka, krótka piłka.
Ja po prostu panu, ja to panu mówię, żeby pan nie dopingował złych rzeczy.
Pan tu pełni funkcję, pan tu...
Pan musi, proszę pana, być obiektywny na to wszystko. Pan nie może klaskać, bo, bo to nie jest koncert.
Muszę, muszę, ale pan, pan pełni funkcję, żeby mieć oczy i tu, i tam.
Proszę pana, ja mam oczy i tu, i tam właśnie.
No. Dobrze, ja jeszcze może odniosę się do wypowiedzi radnego Jóźwiaka a propos, że ja tutaj do, dostaję jakieś arkusze organizacyjne szkół. Nigdy, nigdy takich arkuszy organizacyjnych, czy od pani wójt, czy od pani inspektor nie otrzymałem. Otrzymałem pobory, wynagrodzenie pracowników, tak, bo składaliśmy stosowne pismo, tutaj część, część radnych. Można to sprawdzić, jest dokument, podanie, które żeśmy złożyli, żeby pani wójt przedstawiła te pobory. Te listy są, oczywiście mamy, mamy te listy, przeglądaliśmy. Tak samo Sławek Prokopiak, radny, też zwracał się, też dostał. Jeżeli pan radny chce, no proszę bardzo, niech pan składa, to, to pani wójt myślę, że wyda, nie będzie problemu. Ja, my też nie mamy tych dokumentów z danymi wrażliwymi.
Dobra. Szanowni, szanowni Państwo, szanowni Państwo, panie Leszku, panie Leszku, e, przepraszam bardzo.
Dziękuję.
Jeżeli tak kiedyś mówiliśmy, że wszystkie sprawy bardzo ważne czy sporne sprawy przenosimy pod obrady komisji, więc, e, szanowni Państwo, nie pozostanie mi nic innego, jak zamknąć teraz dyskusję.
I zakończyć, i tak jakbyśmy ciąg dalszy, panie Leszku, ale,
Panie Przewodniczący, ja tutaj proszę mi pozwolić, bo ja, ja jeszcze nie skończyłem. My mamy według statutu dwanaście godzin na posiedzenie sesji.
ale panie, a,
Chcę się wypowiedzieć i ja sobie nie życzę, żeby w ten sposób postępować.
panie Leszku, ale wie pan co, ja, pan się, pan się, ale nie, to nie chodzi o to, panie, jest, panie Leszku, proszę mi się pan posłuchać, oczywiście, ja panu wierzę, że pan ma pan poważne jakieś argumenty i pytania, ale uważam, że sesja nie jest miejscem na to, żeby to robić.
Dla kogoś jest niewygodne i pan za, zamyka obrady. Proszę Państwa, ja chcę ustosunkować się do tego, co pan powiedział. Proszę Państwa, dwa słowa i kończę, dobrze?
Dobrze, dobrze, bardzo proszę.
Dwa słowa i kończę. Jak wcześniej powiedziałem, nie chcę ingerować w arkusz, natomiast tak, można otworzyć, jest kamera, powiedziałem po ustaleniu, że chcę na to po prostu popatrzeć. Kolejna sprawa, imię i nazwisko, liczba godzin, to nie są dane wrażliwe, proszę Państwa. I jeśli gmina nie udostępni mi tych danych, ja się zwrócę do menu mailem i ustalę, czy takie, czy takie informacje przewodniczący Komisji Rewizyjnej może dostać, czy też nie może. Dziękuję Państwu bardzo.
Powiem panie, powiem panie Leszku, naprawdę nie wiem, nie mam takiej wiedzy, nie mam takiej wiedzy.
Może pan zamykać.
Jest sens panie Leszku to robić? Wypowiadać się na razie teraz? Króciutko. Bo jeszcze pan radny Sławomir Prokopiak.
Dajcie nam ustalić najpierw stan faktyczny, zanim znowu będziemy się kłócić o coś, yy, no bo teraz radni odpowiadają radnym, a organ wykonawczy, który dysponuje tymi danymi, nie ma nawet szans sprawdzić, czy może dać to, czy nie może, nie ma szans odpowiedzieć na to, czy tak, czy inaczej, a już yy, znaleźliśmy problem.
Może zostałam źle przez pana radnego zrozumiana. Organ prowadzący z państwem współpracuje i tak jak powiedziałam wcześniej, na wszystkie pytania dotyczące arkusza, jeżeli państwo pytacie, my odpowiemy. Ja chciałam tylko podkreślić, że wyłączną kompetencję w zatwierdzaniu arkusza ma pani wójt, nie państwo radni i państwo nie możecie pod tym względem ingerować w arkusz. Natomiast do wglądu oczywiście jak najbardziej. Ja na każde państwa pytanie odnośnie treści arkusza bardzo chętnie odpowiem, wyjaśnię, dlaczego takie, a nie inne uzgodnienia zostały podjęte. I tak jak mówiłam wcześniej, państwa sugestie względem szkół z państwa terenu na przykład również przy projekcie arkusza my staramy się uwzględniać, dlatego że no, te zdania wasze są oczywiście też ważne. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, proszę pan radny Prokopiak. Temat związany jest oczywiście wolne wnioski, tak?
Proszę Państwa, chciałbym podziękować za życzenia. No tutaj co zostało powiedzieć? Podziękować, bo padły słowa dla tych mężczyzn. I tutaj jeszcze do, słowo do pani inspektor, bo zapomniała pani też o jednej rzeczy, że jak gdyby pomoc ze strony rządu dla tych szkół też poszła. Pani wójt jest tego świadkiem, bo sama osobiście mi kiedyś powiedziała, że przywiozła sprzęt gdzieś tam z Lublina od wojewody. Także to też wpłynęło jak gdyby na dobro, na dobro tych naszych szkół. Dziękujemy za życzenia. Myślę, że to już czas skończyć w ogóle te wojaże nasze. Dziękuję.
Dziękuję Państwu bardzo. Szanowni Państwo, Wysoka Rada, Pani Wójt. Aha, Pani, Pani Sołtys, Panie Dusiu. Sołtys e, oczywiście wsi Rudnik, Danuta, Danuta.
Pani Wójt, szanowna Rado, ja tak chciałam zakończyć miłym akcentem, bo moja, moi mieszkańcy z ulicy Jodłowej i Różanej już się cieszą, bo usłyszeli to, co usłyszeli, a mieszkańcy z ulicy Świerkowej na pewno już się cieszą, że ich sprawa ujrzała światło dzienne i jest prawie w realizacji.
Ładna.
Dziękuję.
Super, dziękuję bardzo. Dziękuję Pani Sołtys. Bardzo proszę Pani Sołtys e, wsi Miłolas, Pani Czesława Sokół.
Ja jeszcze chciałem zabrać głos w sprawie S dziewiętnaście, bo tak nie mogłam się, bo to przekrzykiwanie, przekomarzanie. Chciałam się spytać panie kierowniku, bo takie donosy, ludzie się pytają mnie, ja nie wiem jak odpowiedzieć, czy y, ta ulica Południowa to będzie zamknięta, bo miał być wiadukt, a mówią, że będzie zamknięta, że będą ludzie dojeżdżać aż do Lipniackiego tutaj i będzie wiadukt y, Lipniaki i... No,
Kąkolewnica, Kąkolewnica Lipniaki, tak? O to chodzi,
tak,
To znaczy,
tak?
tak, Kąkolewnica Lipniaki.
według naszej wiedzy nic się nie zmieniło, wiadukt będzie. Na końcu ulicy Południowej i dojazd będzie i od strony ulicy Północnej, strony ulicy Południowej do miejscowości Miłolas.
No właśnie, bo tak ludzie mówią, że... No właśnie, bo takie do, ten, ludzie się pytają.
Nie, będzie, będzie na, na pewno, tak jak kierownik wie o tej
No właśnie, tak jak było, tak po prostu.
Wiadomo, żeby dojechać, trzeba pokonać wiadukt, tak?
koncepcji.
No tak, tak.
Ale czy od strony południowej, czy od strony północnej będzie taka możliwość?
No właśnie, bo to, tak ludzie się pytają, że będzie ślepa, ślepa ten, że, że po prostu będzie aż do Lipniackiego tutaj zwane.
To, to jest potwierdzone z ostatniego spotkania. Część będzie ślepej ulicy, ale ulica Południowa będzie się kończyła, wiadukt będzie przebiegał obok.
No tak, tak.
Tak.
Aha, aha.
Jak coś, to zapraszam do urzędu gminy, to pokażę jakieś plany, mapy sytuacyjne, co, co mamy, to powiemy, pomożemy i pokażemy.
No, żeby...
Wytłumaczymy jakby coś.
Jeszcze jestem przy głosie, to chciałam podziękować za pamięć, że jako podziękowanie jako sołtysom. No i nie tylko, żeby podziękowanie, ale współpraca i realizacja z nami była pozytywnie <laughs> załatwiana i, i to, co my mówimy czasami sprzeciwne, żeby też troszeczkę tam przychylić <laughs> ten, bo każdy ma słabsze i lepsze strony, także dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo Pani Sołtys. Oddaję głos Pani Skarbnik. Przepraszam za postawienie Panią Skarbnik. Tak, można powiedzieć tak troszeczkę na, na, na uboczu.
Wybaczam. Proszę Państwa, nie mogłam się, że tak powiem, brzydko dopchać do głosu, a zostałam poniekąd wywołana do tablicy, ponieważ już chyba to jest na sesji w styczniu było też takie pytanie, bo sobie zapytała, zapisałam, chodzi dokładnie o oszczędności w oświacie. Tak jak Państwu już wtedy wspomniałam, one będą realne do ocenienia Po wykonanym budżecie roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, dlatego że w dwudziestym roku te szkoły do sierpnia funkcjonowały, czyli jakieś wydatki zostały poniesione. Jedyną rzecz, którą mogę Państwu teraz powiedzieć, żeby zaspokoić trochę ciekawość, wydatki poniesione tylko na szkoły w dwa tysiące dwudziestym roku bez wyżywienia. Czyli, bo wiadomo, jeżeli chodzi o wyżywienie, to opłaty, które wnoszą rodzice, powinny wystarczyć na zakup środków tych żywnościowych na przygotowanie obiadu. To kwota, zaokrąglę do tysięcy złotych, trzynaście milionów siedemset sześćdziesiąt sześć tysięcy złotych. Plan na dwudziesty pierwszy rok na placówki oświatowe, czyli na szkoły, które teraz mamy, mamy ich pięć, dwanaście milionów dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. W tym planie oczywiście nie ma, tak, plus rezerwa pięćset tysięcy, to jak dodamy pięćset, to jest dwanaście milionów siedemset sześćdziesiąt pięć. Proszę Państwa, w, w jednej kwocie i w drugiej nie ma wydatków na wyżywienie, tak jak podkreślam. Jeszcze jeżeli chodzi o liczbę dzieci, tu pozwoli Pani Inspektor, że uzupełnię, bo dzisiaj rano przeanalizowałam też troszeczkę metryczkę subwencji oświatowej i porównałam liczbę dzieci z dwa tysiące dwudziestego roku w, przy naliczaniu do subwencji, to była siedemset trzydzieści jeden, a na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, zerknę do ściągawki, sześćset sześćdziesiąt cztery. Ja myślę, że na to też ma wpływ, no niestety, niż demograficzny, czyli my widzimy, że tych dzieci ubywa cały czas i czy one odeszły, a inne przyszły, ich po prostu jest mniej. To jest sześćdziesiąt siedem osób mniej, sześćdziesiąt siedem dzieci mniej, no to jest dużo. Także tu jeżeli będzie komisja oświatowa i będą jeszcze jakieś pytania, jeżeli chodzi o kwestie finansowe, bo mówię o oszczędności, to ja się czuję wywołana do tablicy, jeżeli chodzi o pieniądze. Chcę odpowiedzieć, bo też było pytanie w sesji w styczniu. Pan Gnych mnie pytał, nie ma go dzisiaj, ale może sobie odsłucha, także dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Zanim przekażę jeszcze panu Piotrowi Jezierskiemu głos, chciałbym przypomnieć, bo sam w sumie zaraz zapomnę. Przypominam szanowni Państwo radnym o złożeniu oświadczeniach, o oświadczeniach majątkowych do końca kwietnia. Bardzo proszę, pokój piętnaście, pani Mariola, inspektor pani Mariola Kowalczyk pomoże w tym wypełnieniu oświadczenia. Bardzo proszę, pan radny Piotr Jezierski.
Pytanie jedno, ile dzieci w ogóle poszło z tych dwóch szkół do innych szkół? Czyli do gmin innych. Dobrze, dobrze. To, to skoro z tym, skoro tak, ile w wyniku tego mamy straty w subwencjach mniejszych?
Panie, y,
Ale nie, to bo, bo proszę panią, jeszcze, jeszcze raz.
panie radny, my,
Pani mówi co, to, co do dzieci, to pani mówi, że tak, no jest, jest niż, jest tam y, tak, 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 nie? Ile w ogóle dzieci poszło do szkół innych, chodzi teraz do, do szkół innych, bo tutaj nie ma.
ale pani, Pani
W sumie z tych dwóch.
Nie, około sześćdziesiąt.
inspektor o tym mówiła. Mówiła też o tym, że przychodzą do nas dzieci spoza terenu naszej gminy, a jak pan dobrze wie, mówiąc tak najprościej, subwencja idzie za dzieckiem. Ja pan, przed chwilą panu powiedziałam, że liczba dzieci rok do roku, czyli rok dwudziesty pierwszy do dwudziestego, to jest sześćdziesiąt siedem dzieci mniej.
No tak, w sumie.
Ale to jest z różnych powodów tych dzieci mniej, wie pan, ja tego nie analizowałam, bo nie miałam na, jak ty, ani nie mam takich danych, ani nie miałam dzisiaj tak naprawdę na to czasu. Na szybko to przeanalizowałam z rana, żeby móc odpowiedzieć na pytanie, które zadał pan radny na ostatniej sesji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, na króciutko, bardzo proszę, jeszcze oddaję głos pani wójt.
To ja już, już bo już sołtysi już widzę, że mi uciekają.
No oczywiście, no każdy, no jasna sprawa.
Słuchajcie, jeżeli chodzi o dzieci, to bardzo bym prosiła, żebyśmy wspomogli, bo e, ratujemy serce e, dziewczynki Antoniny Bober. Jeżeli, a milion złotych trzeba, żeby była ta operacja zrobiona, to bardzo bym prosiła, e, jeżeli ktoś by zechciał jakąś złotówkę swoją przysłowiową tutaj wrzucić i dobry uczynek zrobić, więc bardzo bym prosiła, my w Urzędzie Gminy zbieramy kto ile, co łaska, więc bardzo bym prosiła, żeby pomóc temu dziecku i kończmy.
Szanowni Państwo, jeszcze, dobrze, Panie Stasiu, jeszcze tylko sekundeczkę. Ja dos, dopowiem tutaj, co pani wójt powiedziała. Jest oczywiście pierwszym, to, to jest, działa to na zasadzie nominacji, tak? I teraz Straż Pożarna w Kąkolewnicy, która zbierała, zebrała dosyć poważną kwotę, nominowała Urząd Gminy. Jeżeli wy uważacie, Szanowni Państwo Radni, ja traktujemy siebie jako Urząd Gminy, zachęcam Państwa do tego, żebyśmy ile możemy, ile możemy każdy, a już tutaj pani wójt ze swoim zapleczem, którzy pomagają pani wójt w jakichś tam przedsięwzięciach, decyduje, kogo będzie dalej nominowała, bo to działa na tej zasadzie. Działa na tej zasadzie. Czyli też byłoby bardzo miło, jakby byśmy wszyscy razem dołożyli do, do tej właśnie takiej, tego przedsięwzięcia naszego pomocy i to będzie ładnie wyglądało. Zachęcam Państwa. Ja dziękuję bardzo, bardzo proszę pan radny Stanisław Zalewski.
E, Tutaj chcieliśmy o dzieciach rozmawiamy. Jak ja zaczynałem, e, byłem radny pierwszej kadencji, to, to praktycznie było trzy klasy e, pełne. W Kąkolewnicy obecnie jest, będzie jedna klasa po prostu.
Panie...
Dzieci po prostu trzykrotnie mniej jest.
Przepraszam bardzo, przepraszam bardzo, przepraszam. Dobra, panie Sławku, niech pan nie nie...
Proszę Państwa, nie, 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 proszę Państwa, e, tak, trzeba wesprzeć, a zwłaszcza, że my korzystamy ze środków jak gdyby publicznych i też proszę się przyczynić do tego, przychylić do tej prośby przewodniczącego, bo e, lepiej jest dać niż samemu prosić, jest jedna zasada.
Oczywiście, oczywiście, panie Sławku, uważam, że każdy, do, każdy dobry człowiek wesprze.
Dziękuję.
Święte słowa, panie Sławku. Szanowni Państwo, panie wójt, Wysoka Rado, zamykam trzydziestą sesję Rady Gminy Kąkolewnica. Dziękuję bardzo.